W tym wideo porównam dla Ciebie dwa pistolety do masażu. Pełnowymiarowy z firmy QMed i wersję mini z firmy RecoverFun. RecoverFun. Cześć, z tej strony Bogna Listewnik z kanału Body and Mind Clinic. Pozdrawiam Cię z natury. Jeśli o naturze mowa, to masaż jest właśnie taką naturalną, wspaniałą metodą radzenia sobie z wieloma dolegliwościami, więc jeżeli czujesz się spięty po siłowni, albo z powodu długiego siedzenia przy komputerze, albo masz jakąś kontuzję, albo po prostu jesteś zestresowany, to możesz sobie pomóc masażem, albo automasażem, albo możesz skorzystać z pomocy specjalisty, a te urządzenia są dobrym połączeniem właśnie tych dwóch, bo tak jakby trochę Cię smacuje specjalista, jakby troszkę siłą zewnętrzną, bo elektryczną, a trochę robisz to sam. Dlatego właśnie zdecydowałam się na recenzję tych dwóch urządzeń. Pierwszy z nich, RecoverFun Mini, zaskoczył mnie swoją jakością, bo pomimo swych małych rozmiarów, jest, zobaczcie, rozmiaru smartfona, jest dużo mniejszy od tego drugiego urządzenia, ma dokładnie taką samą jakość samego masażu. A za to jest poręczniejszy niż ta wersja, ale jest poręczniejszy do automasażu, czyli wtedy, kiedy sam będziesz wykonywać dla siebie masaż różnych części ciała. Natomiast ten będzie wygodniejszy, jeżeli chcesz tym urządzeniem pracować z innymi osobami, czyli na przykład jesteś trenerem personalnym albo fizjoterapeutą. No i jeszcze, jeżeli jesteś naprawdę takim człowiekiem o bardzo dużej ilości mięśni, to również ta wersja będzie lepsza. Natomiast ten produkt polecam osobom o takiej średniej masie mięśniowej, nawet osobom starszym czy osłabionym, bo jest to naprawdę poręczne urządzenie. To teraz parę słów o tym, czym właściwie się różnią. Zacznijmy od wymiennych końcówek, które przydają się do różnych rodzajów masażu. Większa wersja ma ich 6, mniejsza 4. Są to końcówka punktowa do zagłębiania się w najskrytsze zakamarki i rozpracowywania punktów spustowych. Końcówka podwójna, głównie do rozmasowywania mięśni tuż przy kręgosłupie, tak żeby środek kręgosłupa był pomiędzy widełkami. Natomiast można jej też używać w różnych innych miejscach, w których będzie nam akurat pasować. Końcówka płaska, która w RecoverFun działa dość głęboko, a w tym drugim urządzeniu dość płytko, do rozpracowywania powiedzmy tkanki powięziowej. Kulka mała do rozpracowywania dość dużych powierzchni mięśniowych i końcówka, której nie ma w Recovery, a jest tylko w QMed, to po prostu duża końcówka do dużych partii mięśniowych. I ostatnia końcówka płaska, stosowana do łagodnego, płytkiego masażu, na przykład drenażu limfatycznego.
RecoverFun jest ładowany USB typu C, co jest w sumie wygodniejsze niż ładowanie takim specjalnym wejściem. Jeśli chodzi o ceny, to są identyczne. Oba kosztują 300 zł. Ten można kupić na razie tylko w dolarach, 79 dolarów. Ten można kupić w złotówkach w sklepie orteo.pl. Dodatkowo jeszcze macie 10% jako fani tego kanału. Link do promocji znajdziecie w opisie. Podsumowując, oba urządzenia mają podobną moc, jakość i cenę. Natomiast ten jest znacznie bardziej poręczny do automasażu i dla osób o mniejszej ilości mięśni, natomiast ten będzie bardziej poręczny dla osób, które będą go używać na innych osobach oraz dla osób z większą ilością mięśni.